W tym filmie zobaczymy, jak możemy w Joomla utworzyć prostego bloga. Mówię tutaj prostego, ponieważ będę chciał w zasadzie wykonać tylko jedną rzecz, a mianowicie dodać możliwość komentowania artykułów. Sama możliwość pisania artykułów, jak wiemy, istnieje. Możemy dzielić je na kategorie, podkategorie, czyli tutaj nie trzeba nam niczego więcej. Jedyne, czego nie mamy, to właśnie możliwość komentowania artykułów. Oczywiście mamy również możliwość utworzenia dużo lepszego bloga niż ten, który my stworzymy, ale tutaj z reguły trzeba będzie skorzystać z dodatków płatnych. Moim celem jednak jest uzyskanie prostej funkcjonalności minimalnym nakładem kosztów. Ja zacznę tu od utworzenia odpowiedniej kategorii dla moich artykułów blogowych i oczywiście nazwiemy ją blog. Zapisujemy. I tu oczywiście w zależności od tego, czy chcemy dzielić nasze artykuły dalej na jakieś podkategorie, tworzymy podkategorię właśnie dla tej kategorii lub nie. Ja teraz tego robił nie będę, to można wykonać zresztą w dowolnym momencie, nawet i później. A więc zamykamy i w kolejnym kroku dodamy odpowiedni punkt do naszego poziomego menu. Menu poziome, utwórz pozycję i tutaj też nie będzie to nic innego jak po prostu na przykład zwykły spis artykułów. Wybieramy przegląd artykułów z danej kategorii. Jako kategorię ustawiamy blog i zapisujemy. No w tym momencie znajdujemy się akurat nie w tym menu, co trzeba. Przejdźmy zatem do naszego menu poziomego i sprawdźmy. Mamy tutaj rzeczywiście blog. Możemy go przenieść powiedzmy o dwie pozycje do góry. Na stronie wygląda to w tym momencie w ten sposób. I tutaj oczywiście nie zobaczymy jeszcze żadnych artykułów, ponieważ do tej kategorii jeszcze żadnego artykułu nie dodałem. Teraz możemy to na szybko zrobić. Tworzymy nowy artykuł. Od razu przypiszemy go tutaj do kategorii blog. I gotowe. Artykuł ten będzie opublikowany w odpowiedniej kategorii. Zapisujemy go i spójrzmy. Artykuł ten oczywiście pojawia się tutaj w spisie artykułów z bloga. A więc do tej pory wszystko jest bardzo proste, nie różni się to niczym od tworzenia zwykłych innych kategorii i artykułów. Teraz pozostała nam jeszcze czynność najważniejsza, czyli dodanie właśnie możliwości komentowania tych wpisów. Tu będziemy musieli się posłużyć jakimś rozszerzeniem. Rozszerzeń możemy szukać tutaj na stronie joomla.org w zakładce Extend. Tu mamy cały katalog rozszerzeń i właśnie nim się będziemy posługiwać.
Proszę spojrzeć, w tym momencie mamy tutaj prawie 9000 różnych rozszerzeń do Joomla, a więc jest z czego wybierać. Jeżeli chcemy, możemy na przykład przeszukać sobie te rozszerzenia, szukając tutaj na przykład bloga i zobaczmy, co znajdziemy. Mamy rzeczywiście różne komponenty, które możemy tutaj doinstalowywać, ale jak widać częściowo są one płatne. Ja skoncentruję się tutaj na darmowym rozszerzeniu. Nazywa się ono SLI Comments. Proszę spojrzeć, została utworzona już nawet wersja dla Joomla 2.5. Przechodzimy do tego rozszerzenia i stąd możemy je pobrać. Zapisujemy ten plik i teraz trzeba je zainstalować. A więc przechodzimy tutaj do rozszerzeń, instalacje. Zaznaczamy to ściągnięte rozszerzenie, otwórz i wczytaj i zainstaluj. Komponent zainstalowano poprawnie. Tutaj zamiast prawidłowego tytułu pojawia nam się taki ciąg znaków. Oznacza to, że po prostu nie ma jeszcze polskiego tłumaczenia akurat dla właśnie tego tytułu, który się tutaj pojawia. No ale to nie jest problemem. Sam komponent jest przetłumaczony na język polski i dlatego między innymi warto z niego korzystać. Teraz po zainstalowaniu powinniśmy jeszcze przejrzeć dodatki, które zostały zainstalowane właśnie razem z tym rozszerzeniem. I tutaj mamy już pierwszy dodatek, spójrzmy. Content SLI Comments. Wejdźmy do niego i tutaj na przykład możemy ustawić, czy ma się pokazywać link do komentarzy po linku więcej oraz w widokach kategorii. Pozostawmy to w ten sposób. Wyjdźmy stąd i mamy tutaj jeszcze jedną wtyczkę należącą właśnie do tego komponentu, do tego rozszerzenia, a mianowicie jest to ta wtyczka SLI Comments Akismet. Jeżeli chcemy korzystać właśnie z Akismeta do filtrowania spamu, który może się oczywiście pojawić, jeżeli damy możliwość komentowania artykułów, to musimy tę wtyczkę włączyć. Robimy to na przykład właśnie tutaj, ustawiamy na włączony i poza tym musimy jeszcze uzupełnić te opcje. Adres chronionej strony oraz klucz API do Akismeta, który uzyskamy po zarejestrowaniu się na akismet.com. Oczywiście za darmo. Ja tej wtyczki nie będę teraz używał. Zamykamy. I teraz przechodzimy do komponentów i tu pojawia się SLI Comments. W tym miejscu będziemy mieli listę dodanych komentarzy i będziemy mogli na przykład zatwierdzać czy blokować dane komentarze, czy też oznaczać jako spam. A teraz jeszcze przejdziemy do ustawienia kilku opcji. Zacznijmy od podstawowych.
Jest to wszystko opisane po polsku, a więc nie powinno być problemu z konfiguracją. Tutaj możemy na przykład włączyć ocenianie komentarzy. Następnie wybieramy kategorie, w których artykuły mogą być komentowane. My wybierzemy tutaj tylko blog i ewentualnie możemy dołączyć artykuły z podkategorii. W tym momencie nie mamy jeszcze żadnych, ale może się to zmienić. Następnie BB Code, pytanie, czy chcemy to włączyć i ewentualnie czy korzystać też z filtrów BB Code. Ja to wyłączę w tym momencie. Następnie HTML, czy zezwalamy na stosowanie HTML-a w komentarzach. Ja pozostawię to ustawienie na nie. Emotikony też wyłączę. Formularze. I tutaj pytanie, czy wszyscy komentujący będą musieli wpisać swoją ksywkę i e-mail, czy tylko ci niezalogowani. To możemy pozostawić właśnie na tym ustawieniu, czyli wymagane tylko dla niezalogowanych. Następnie minimalna długość komentarza, maksymalna długość, sprawdzanie ksywki, a więc czy użyty nick należy do osoby, która jest zarejestrowana w systemie. I tutaj mamy zabronione niki, a więc nie mogą być one używane. Tutaj ustawiamy na przykład pozycję formularza, czy przed komentarzami, czy po komentarzach, sortowanie i tak dalej. To wszystko pozostawimy w tym momencie bez zmian. I tutaj jeszcze uprawnienia. To pozostawimy bez zmian. Ważne są te ustawienia tutaj dla osób, które odwiedzają naszą witrynę, czyli dla grupy public. Te osoby mogą tylko dodawać komentarze, a więc tworzyć je, ale nie mają zezwolenia na autopublikację. Czyli to my jako administrator będziemy musieli zatwierdzić każdy dodany komentarz. Zapisujemy i spójrzmy teraz. Kliknijmy na ten pierwszy wpis i proszę spojrzeć, pojawia się odpowiednie pole, w którym możemy wpisać nasz komentarz. I wysyłamy. Otrzymujemy informację, że komentarz oczekuje na zatwierdzenie. Spójrzmy do zaplecza. I tutaj mamy właśnie nasz nowy komentarz. Podobnie jak w WordPressie możemy teraz go opublikować, czy ewentualnie przeedytować, oznaczyć jako spam, czy usunąć. Zatwierdźmy i ponownie klikamy tutaj na ten wpis i zobaczmy. Pierwszy komentarz pojawił się tutaj pod wpisem. I skontrolujmy, czy rzeczywiście nie możemy dodawać komentarzy do pozostałych artykułów. Na przykład tutaj. I rzeczywiście tutaj takiej możliwości nie ma. I na zakończenie jeszcze jedna uwaga, a mianowicie, jeżeli przejdziemy teraz do artykułów i spójrzmy tutaj na nasz artykuł właśnie z tej kategorii blog, to zauważymy, że po prawej stronie pojawiają nam się dodatkowe opcje, właśnie opcje tego nowo dodanego komponentu i tutaj również dla każdego artykułu z osobna możemy włączyć bądź wyłączyć komentarze oraz włączyć bądź wyłączyć ich ocenianie. Czyli także i w tym przypadku mamy możliwość ustawienia globalnie tych opcji oraz dla poszczególnych artykułów.